Zaraz mi się w głowie zakręci, ale chciałem wam bardzo szybko pokazać swoje studio. Rok temu nie było tu niczego, były tylko gołe ściany białe, ta szara wykładzina, no i nic więcej. A, i tam było okno, którego teraz nie ma, jest zasłonięte panelami akustycznymi. Pokażę wam, jaki sprzęt mam, jaka adaptacja akustyczna. Oprowadzę was. To będzie tak jak był ten na MTV Cribs, tylko to będzie Studio Cribs. Jeżeli chodzi o adaptację akustyczną, są tu przede wszystkim panele akustyczne z wełny mineralnej zrobione. Zabezpieczone, żeby się to też nie pyliło. I one służą temu, żeby pochłaniać częstotliwości. Są one rozwieszone dookoła i też mam 4 na suficie. Są tutaj też mobilne panele, ten taki, zobaczcie, pyk. On się rusza, pum, pum, bo tam jest wnęka, ale tutaj jeszcze ten, który tam stoi, tak? Tak. Ten, o, który widzicie, on też jest mobilny, bo tam są drzwi, żeby móc drzwi zasłonić. Tam za zielonym też są panele, jest teraz rozwinięty green screen, bo mam green screena nawet. Pokażę wam, że tam są, żeby nie było, że kłamię. Przedzieram się tu. Hopsa, są tam panele, czyli na takiej jednej ścianie są 4 panele i też 4 takie mniejsze na górze. Z racji tego, że to jest wysokie dosyć pomieszczenie, ono ma powyżej 3 metrów. Natomiast w rogach, tak jak i za mną, jest pułapka basowa. Ona nie jest taką genialną, idealną pułapką basową, tylko jej namiastką. Ma za zadanie pochłaniać niskie częstotliwości i tam też jest pułapka. One są w każdym z rogów. Tam jest jeszcze coś takiego, co się nazywa dyfuzor. Takie z drewna. Pięknie to też wygląda, co prawda, ale to ma za zadanie rozpraszać częstotliwości i dźwięki, a nie je pochłaniać tak jak panele akustyczne. One rozproszą ten dźwięk, więc on będzie taki rozbity i nie będzie gdzieś się tak kotłował w jednym miejscu. Ja mam bardzo mało sprzętu, tak uważam, bo raczej wolę wszystko... No, Lumixy, kto zrobił tak, że one są z taką słabą autofokusem? Pewnie już milion razy podczas nagrywania tego materiału zgubiłem fokusa. Sercem wszystkiego jest iMac, na który no, jest po prostu sercem, bo jest komputerem. Nie pamiętam, jaki to jest konkretnie model, nie wiem, sprzed 3 lat. Natomiast jeżeli chodzi o monitory studyjne, to są Adamy A7X.
Podłączone do interfejsu audio Arturia AudioFuse. Dodatkowy odsłuch to słuchawki Beyerdynamic DT990 Pro. Fajne słuchawki do miksu, bo one mają otwartą konstrukcję, więc dźwięk bardziej oddycha i są naprawdę super w tej cenie do miksu, do sprawdzania, ale nie nadają się do nagrywania. Mam tutaj też miejsce do nagrywania. Jeżeli chodzi o mikrofon, moim głównym mikrofonem jest Warm Audio WA87, czyli podobizna tego Neumanna 87, emulacja taka tańsza. Spoko ten mikrofon jest. I natomiast jeżeli chodzi o słuchawki, które wykorzystuję do nagrywania jako takie drugie, też do miksu i do posiłkowania się, to jest Studio Focal Spirit Professional, o tak dokładnie się one nazywają. Ale od niedawna też mam jeszcze preamp Focusrite ISA One. Do tego preampa podłączony jest mikrofon, a preamp jest podłączony do interfejsu audio. I w ten sposób nagrywam wokal. O fotel pytacie często, to jest po prostu z Ikei, Markus, taki największy klasyk. Co mam jeszcze? Gitara to jest Cort M600, tak, made in Indonesia. Akurat nie jest do końca nastrojony. Gitarę podłączam elektryczną do interfejsu, nie mam żadnego pieca. Klawisze Arturia Keylab 49, coś wypadło, aż przycisk wypadł. Pokazałem jako złą reklamę, a po prostu tak szarpnąłem. To jest mój kontroler do grania, jako klawisze wykorzystuję. Mam jeszcze jako kontroler coś tak świecącego. Jest to Novation Launchpad Mini. On sobie tutaj ładnie leży i świeci, aż wyłączył się FL Studio, żeby ładnie to wyglądało. Tam zobaczcie, to... Tam mam jeszcze bas, to jest jakiś Ibanez, o ile nie mylę się. Podłączam go tak samo do interfejsu audio, nie mam żadnego, niczego innego do tego basu. Chciałbym jeszcze pokazać wam jedną fajną rzecz, którą mam tam. Taki prosty gadżet do chowania kabli, bo z tym zawsze jest problem. Tylko się tutaj przyczłapię. Schowane, bo tam też często nie zaglądam. Ale tak zrobię. Że to jest takie coś z Ikei na buty i tam są kable po prostu. No na przykład kabel do gitary. Pach. Przez to jest to ładnie poporządkowane. Takie coś, nie wiem, to kosztuje 3 dychy czy 4. Tutaj mam na przykład mikser podcaster, czy jak to się tam zwie, Rode Procaster do nagrywania podcastów. Idealnie nadaje się właśnie do podcastów, do wszelkiego rodzaju nagrywania dialogów. Tym nagrywam swój podcast, jest na Spotify i też Drewniane Kwiaty, mój drugi podcast. Zapraszam do sprawdzenia tam rozmowy z różnymi fajnymi gośćmi. Za mną było okno, ale ono jest zabudowane panelami akustycznymi, które można też otworzyć. Już nie będę tutaj otwierał, żeby wam pokazać to, ale no ku temu to służy, żebym mógł otworzyć, przewietrzyć w razie co, no bo chciałem, żeby nie dochodziły dźwięki z zewnątrz, możliwie ich najmniej było. Jest sklep z samplami u mnie, możecie sobie zamawiać na przykład sample z lat 80. Tam znajdziecie na dole opis, jest w opisie link, znajdziecie na dole opis, no i właśnie tam jest link. Jest tutaj jeszcze jedno urządzenie, które jest totalnym wygrywem i zmienia zasady gry. Ten fotel. Żyć nie umierać. Podstawą jest jeszcze jedno urządzenie, a mianowicie tablet, który jest tam postawiony. O, widzicie? Bez tego nie da się nagrywać dobrze. Tablet tak mam zrobiony, że jest tam dokumenty Google'a i od razu na bieżąco to, co piszę sobie na komputerze, aktualizuje się tam i widzę od razu tekst. No Lumix, po raz kolejny gubisz ostrość. No co jest z tobą, ty? Co można jeszcze powiedzieć o adaptacji akustycznej? Przede wszystkim chodziło o to, żeby zabezpieczyć pierwsze odbicia, a pierwsze odbicia to te, które pierwsze są z głośników, czyli pierwsze to będą też między innymi tam, bo za, wiecie, tam wychodzi dźwięk, za trzeba powiesić, no i często tak, tu i gdzieś tu, nie? Pyk, bo tam dźwięk będzie się odbijał jako pierwszy od ściany, mimo że trochę są pod kątem zawsze monitory ustawione. No właśnie, zobaczcie na razie prowizorycznych podstawkach. Pokażę wam teraz drugie pomieszczenie. Drugie pomieszczenie to trochę gospodarcza rzecz. Mam też właśnie jako do podcastów i ogólnie jako drugi mikrofon mogę wykorzystać klasyczne mikrofony, czyli Rode NT1A. Polecam je w tej cenie, naprawdę chyba ciężko coś lepszego. Tu jest mikrofon AKG C214, poch, też jako taki dodatkowy, który mogę wykorzystać, ale rzadziej z niego korzystam. No tutaj nie ma już nic ciekawego, bo tutaj są po prostu rzeczy takie, wiecie, jak jakiś zlew, który nie działa w sumie, <laughs> parę obrazków, żeby było fajnie, jakieś kable, pierdoły tego typu, młotki. A tutaj na przykład to mam fajne wspomnienie, bo to zrobiłem sobie i napisałem datę. 2016. I przez to tak jakieś mam fajne odczucie, że to, wiecie, sobie narysowałem w tym czasie i mogę sobie tutaj przypomnieć, kurde, 4 lata już minęły, że od tego obrazka, nie? Ile się rzeczy wydarzyło. Kombucha sobie rośnie jeszcze. Zgrzybka, fermentowana herbata. No i mam jeszcze rzutki. Pytajcie, jeżeli chcielibyście coś jeszcze może o adaptacji akustycznej, jakieś rozwiązania, ciekawostki. Także trzymajcie się bardzo ciepło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemano.